Witam serdecznie. Mamy usterkę na lokomotywie E U zero siedem. Siódemka, typ konstrukcyjny cztery E z modernizacją elektryki na trzysta trzy E, także elektrykę mamy już z wysokiej siódemki. Usterka zgłoszona przez maszynistów. Jeździ już to tak od kilku dni. Niektórzy maszyniści mówią, że wszystko jest w porządku, inni natomiast narzekają, że brak jest tak zwanego drugiego układu, równoległego połączenia silników trakcyjnych. Inni znów mówią, że drugi układ jest, ale dosyć często, ewentualnie raz na jakiś czas im zanika. Także coś tutaj jest nie tak. Na pewno mamy problem w układzie sterowania. Z takiej ciekawostki powiem, że żeby uzyskać drugi układ na lokomotywie E U zero siedem, oczywiście musimy mieć odpowiednio ustawiony nastawnik jazdy. Dodatkowo przełącznik zakresu prądu rozruchowego musi być w położeniu niski. Jeżeli będziemy mieli wysoki, uzyskamy tylko i wyłącznie pierwszy układ z bocznikowaniem. Na drugi układ już nie da, ramy, nie da rady przejść, oczywiście elektrycznie, bo kołem sobie zakręcimy. Muszą być oczywiście załączone wszystkie silniki trakcyjne, co w tym przypadku oczywiście jest spełnione. Dosyć taka ciekawa usterka. Mam otwartą szafę wysokiego napięcia, znajduje się w kabinie numer dwa. No i załączone mamy tak zwane sterowanie na zimno. Umożliwione może tak mamy sterowanie na zimno. Pierwsza pozycja jazdy. Sprawdzamy sobie. Układ szeregowy zamknięty. I teraz przełączamy sobie na pierwszą pozycję układu równoległego. Wszystko działa. Zamykamy drugi układ. Słuchowo wszystko jest w porządku. Oczywiście tutaj szkół jest wiele i możliwości również jest wiele. Moglibyśmy zacząć już szukać usterek na stykach pomocniczych, czy to styczników, czy tutaj na przerywnikach nastawnika jazdy. Ale co innego mnie zaciekawiło. Mianowicie ustawiłem sobie układ szeregowy. Załączyłem sobie zakres prądu rozruchowego. Dałem sobie pierwszą pozycję układu równoległego. Podejrzewam, że teraz to nie zadziała, ale chcę pokazać, jakim tokiem doprowadziłem do rozwiązania tej oto zagadki. I Wyłączyłem sobie zakres prądu. Na, przełączyłem sobie na zakres prądu na niski. W tym przypadku akurat sterowanie przerzuciło mi na pierwszą pozycję układu równoległego, także tak jak być powinno. Natomiast trochę wcześniej, zanim, zanim stwierdziłem, że trzeba nagrać ten filmik, okazało się, że po przełączeniu na niski nie pojawiło się nic. Dopiero po ruszaniu, być może chodziło, kwestia była wstrząsów, tego oto przełącznika, wszystko zadziałało, przerzuciło mi. I teraz cofamy sobie nastawnik jazdy na zero. Już tutaj pozwoliłem sobie odkręcić płytę pulpitową, bo to jest ciekawostka, co tutaj się stało. Może nam się uda jakoś to podeprzeć. Gdzieś tutaj miałem śrubokręt. O, chyba nie. No, trochę się trzyma. Tutaj mamy przełącznik zakresu prądu. Prawie wygląda dobrze. Poza jednym szczegółem. Dokładnie tak to wyglądało. I teraz wypinamy sobie ten przewód. Ustawiamy sobie tak, pierwsza pozycja jazdy. Tutaj jazda na oporach nam się zaświeciła. Ustawiamy sobie szeregowe. Proszę. Pierwsza pozycja układu równoległego nic. Druga, trzecia, czwarta, piąta, nic, zero, echo. Wracamy sobie na układ szeregowy. Oczywiście bocznikowanie mamy. Przestawiamy koło, nastawnik jazdy, nic. I teraz uwaga. Bierzemy sobie nasz piękny przewód, który jest oznaczony jako pięćdziesiąt dziewięć i wbiło nam drugi układ. Proszę, jaka głupia usterka. I teraz uwaga. Dotknęliśmy przewodem do, yy, do styku i drugi układ nam trzyma. Drugi układ nam działa. Bocznikowanie mamy. Drugi układ nam zamknęło, bo zgasła kontrola jazdy na oporach. Proszę. I teraz cofamy się z powrotem na szeregowy. Dajemy na pierwszą pozycję i kolejne układu równoległego. I nic z tego. Wystarczyło krótkie dotknięcie i wbiło nam pozycję drugiego układu.
Także fajna usterka, bardzo ciekawa. Wystarczyło, że w trakcie prowadzenia pociągu jakiejś nierówności doszło gdzieś do przerwy pomiędzy tym stykiem. Jeden maszynista nie miał, nie mógł wejść na drugi układ, drugi natomiast jak już wszedł, doszło do delikatnego zamknięcia, krótkotrwałego zamknięcia obwodu. Wszedł na ten drugi układ, mógł go zamknąć, mógł użyć bocznikowania. Natomiast po zejściu z powrotem na układ szeregowy, bądź wcześniej na zero i przez szeregowy z powrotem na, na równoległy, nie mógł uzyskać tego drugiego układu. Także głupia usterka, można by powiedzieć, a jaka upierdliwa. Także nie zawsze warto od razu otwierać szafy wysokiego napięcia, szukać styków pomocniczych, otwierać tutaj pokrywy nastawników jazdy, bo może się okazać, że właśnie mamy taką oto usterkę. Jeszcze raz. Układ szeregowy nam pięknie działa. Drugi układ nam już nie wchodzi. Krótkotrwałe zamknięcie obwodu. Drugi układ wszedł. I dopóki nie cofniemy się z powrotem na układ szeregowy, wszystko będzie dobrze. I teraz z powrotem. Damy sobie też układ równoległy od razu. Proszę. Całe zależności nam przeszły, styczniki się pozamykały. Także taka ciekawostka z lokomotywy E U zero siedem.